Dlaczego, możny człowieku, chełpisz się złym postępowaniem, swoją nieprawością przez cały dzień? Twój język knuje przestępstwo. Jak dobrze naostrzona brzytwa przeprowadzasz swój podstęp. Kochasz zło bardziej niż dobro, przestępstwo bardziej niż wygłaszanie słów sprawiedliwości. Miłe ci jest każde słowo niosące zgubę i mowa podstępna. Dlatego Bóg usunie cię na zawsze. Wyrwie cię jak chwast i wyrzuci jak najdalej od namiotu. Usunie z korzeniami twój ród z krainy żyjących. Gdy zobaczą to sprawiedliwi, lęk ich ogarnie, a z niego śmiać się będą, mówiąc: oto człowiek, który nie przyjął Boga jako swego wspomożyciela, ale zaufał obfitości swoich bogactw i siły swe opierał na swojej nicości. Ja zaś niczym drzewo oliwne w domu Boga, wydające liczne owoce, swoje nadzieje oparłem na miłosierdziu Boga na zawsze i na wieki wieków. Chcę Cię wysławiać na wieki za to, coś stworzył. Chcę trwać przy Twoim imieniu, bo ono jest zbawienne dla Tobie oddanych.